Czasami tylko dzieci, które wychowywały się w niedostatku, potrafią to naprawdę zrozumieć. Koniec miesiąca oznaczał wybór: zapłacić za światło albo kupić trochę jedzenia. Najgorsze były rozmowy w szkole, gdy nauczyciel pytał o zawód rodziców. Kiedy inne dzieci mówiły o lekarzach, inżynierkach i dyrektorach, ja szeptałam: moja mama pracuje na zmiany. Nigdy nie dodawałam, że sprząta magazyny do świtu. Jednej zimy temperatura spadła do minus dwadzieścia siedem stopni. Odcięli nam prąd. Mama owinęła mnie w dwie kurtki i powiedziała: wytrzymaj w świetlicy jak najdłużej. Sala świetlicowa stała się moim azylem. Pani Aniela opiekunka nigdy o nic nie pytała. O osiemnastej zero zero tylko nalewała mi gorącej czekolady i mówiła: masz dużo pracy domowej? Podczas śnieżycy ukryłam się w kącie za stołem do gier i nie zauważyłam, że zamykają budynek. Pani Aniela znalazła mnie skuloną, zamarzającą. Uśmiechnęła się ciepło i powiedziała: mieszkam niedaleko, mam wolny pokój po synu, który wyjechał na studia. Przez kolejne dwa tygodnie spałam u niej, a mama brała nadgodziny, by uregulować zaległe rachunki. W dniu rozdania świadectw maturalnych pani Aniela siedziała obok mojej mamy. Kiedy ktoś zapytał, kim dla siebie jesteśmy, mama odpowiedziała z uśmiechem: to kobieta, która ogrzała moje dziecko wtedy, kiedy ja nie mogłam. A pani Aniela tylko ścisnęła moją dłoń i wyszeptała:
Niektóre świetlice chronią nie tylko dzieci przed zimnem, czasem chronią ich serca, dopóki same nie nauczą się o siebie walczyć.